Cześć kochani, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na filmik, w którym będę malowała swoje włosy na różowo. Mój poprzedni film na ten temat, w którym testowałam farbę Live ze Schwarzkopf, spodobał Wam się, dlatego pomyślałam, że właśnie przetestuję coś jeszcze i również podzielę się z Wami swoją opinią na ten temat. Tym razem zdecydowałam się na farbę Loreal Colorista, czyli farbę Washout zmywalną. Według producenta ten kolor powinien nam się utrzymać do dwóch, trzech myć. I ja wybrałam odcień Pinkhair, który powinien dać nam pastelowo-różowy kolor, bo ja taki, jak wiecie, najbardziej lubię. I właśnie dlatego postanowiłam sobie tę farbę wypróbować. Zobaczymy, jak będzie z trwałością. Oczywiście opowiem Wam o wszystkim i pokażę Wam, jak to się będzie wypłukiwało. I ogólnie powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Ja czytałam na temat tej farby już troszeczkę w internecie i słyszałam, że jest niestety mało wydajna. Kupiłam tylko jedną tubkę, a ja, jak widzicie, włosy mam naprawdę długie, dlatego myślę, że może mi po prostu tej farby nie wystarczyć i dlatego będę ją aplikowała od dołu. Po prostu zrobię sobie różowe końce i jeżeli po prostu mi nie wystarczy, to nie będę miała góry, wyjdzie mi po prostu w takim wypadku ombre. Zaczynamy oczywiście od zabezpieczenia się ręczniczkiem. Najlepiej użyć jakiegoś ręcznika, którego nie będzie Wam szkoda, który jest po prostu, wiecie, jakiś taki gorszy, stary i po prostu jeżeli się zafarbuje, to nie będzie nikt krzyczał, że się zafarbował. I dodatkowo używamy rękawiczek. Tutaj w zestawie są takie cieniuteńkie rękawiczki, ale to są takie bardzo cieniutkie, wiecie, jak z reklamówki, dlatego ja po prostu wzięłam swoje rękawiczki nitrylowe, ponieważ wiem, że one mnie lepiej ochronią przed tą farbą, a słyszałam, że ona dosyć mocno farbuje, dlatego właśnie ja używam takich troszeczkę solidniejszych rękawiczek, ale w każdym razie tutaj w zestawie rękawiczki też są. No i przechodzimy, zaczynamy teraz farbowanie. Najpierw troszeczkę wymieszałam sobie farbę w tubce i tutaj według producenta po prostu mamy wycisnąć sobie tę farbę na dłoń i nałożyć ją na włosy. Staram się też troszkę wmasować tutaj sobie tę farbę we włosy, żeby po prostu wszędzie doszła. No dobra, idziemy w górę, bo widzę, że jeszcze jest jej sporo. No, powiem Wam, że już jest kiepsko, naprawdę mam problem, żeby cokolwiek z tej tubki wydobyć. Ale wzięłam sobie nożyczki, tak więc zaraz ją rozetnę i wydobędę to, co tam jeszcze jest w środku.
Ok, tak to wygląda. Jak widzicie, w środku jeszcze trochę tej farby jest, tak więc kładziemy dalej. Teraz, jak widzicie, staram się to troszeczkę też tak sobie rozmasować w stronę góry, żeby zrobić takie łagodniejsze przejście pomiędzy właśnie tymi włosami, które będą różowe, a które nie będą różowe. No dobra, już praktycznie całą farbę wykorzystałam, więc postanowiłam zrobić jeszcze jedną rzecz i tutaj sobie nałożę jeszcze na odrosty. Zobaczymy, czy to w ogóle cokolwiek da właśnie na takich ciemniejszych włosach. Ok, farbę już nałożyłam i teraz mam poczekać piętnaście do dwudziestu minut, żeby to spłukać. Tutaj mogę Wam pokazać, tubeczkę wyczyściłam praktycznie do czysta, starałam się po prostu wygrzebać wszystko, co tam było w środku. Tak więc wystarczyło mi, powiedzmy, że na całą długość jest całkiem ok tutaj na długości, ale tutaj niestety z tyłu mi już nie wystarczyło farby, żeby to zrobić, no i na samą górę też mi nie wystarczyło. No i suszymy. Tak właśnie wyglądają włosy po wysuszeniu. Możecie je sobie teraz dokładnie obejrzeć. Ja Wam je tutaj pokażę, jak to wygląda. Tutaj oczywiście nie miałam już farby, nie wystarczyło mi, tak więc są prześwity. Ale ogólnie powiem Wam, że jestem z tego koloru całkiem zadowolona. Uważam, że wygląda całkiem ładnie. Może nie jest to taki typowo pastelowy, słodki róż, ale jest to tak jakby taki pastelowy, brudny róż, coś takiego. I ogólnie, jak widzieliście, ja farbowałam na bardzo jasnym blondzie i właśnie coś takiego mi wyszło. A jeżeli będziecie mieć włosy ciemniejsze na początku, no to wtedy ten kolor będzie mniej widoczny i po prostu wyjdzie Wam właśnie bardziej jeszcze taki brudny róż. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ja robiłam też tutaj taki krótki test na odrostach i powiem Wam szczerze, że na odrostach kompletnie nic nie widać, żeby w ogóle cokolwiek mi złapało. Tak więc jeżeli będziecie mieć włosy ciemne, to niestety efektu nie będzie i dlatego w takim przypadku ja bym Wam odradzała farbowanie tą farbą, bo po prostu wyrzucicie kasę w błoto. Niestety, ale ta farba jest dedykowana dla dziewczyn o włosach blond, może być też dla facetów, ale w każdym razie dla osób, które mają jasne włosy. Tutaj poruszę jeszcze kwestię ekonomiczną, ponieważ jak widzieliście, ta farba colorista nie wystarczyła mi na pokrycie moich włosów w pełni. Potrzebowałabym dwóch tubek, żeby właśnie było ok i żeby mi wystarczyło, czyli wyszłoby mnie to czterdzieści złotych bez czterech groszy w przypadku kupowania właśnie w takiej cenie jak tutaj za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A w przypadku farby Live ze Schwarzkopf tutaj ta farba wystarczyła mi na kilka razy i ja sobie przeliczyłam, że mieszając ją właśnie z kallosem, ogólnie na jedno farbowanie wychodzi mi około dziesięć złotych, nawet troszeczkę mniej. Tak więc różnica pomiędzy farbowaniem farbami colorista a tymi właśnie Live jest moim zdaniem bardzo duża, no bo czterdzieści złotych a dziesięć złotych to jest cztery razy taniej dla tej farby. Tak więc tutaj akurat plus idzie zdecydowanie dla tej farby, ale powiem Wam szczerze, że jest też tutaj jeden plus tej farby, który trzeba zauważyć, ponieważ tutaj macie po prostu gotową mieszankę i wiecie, że wyjdzie Wam po prostu taki kolor, a nie żarówa, tak jak w tym wypadku. Tutaj jeżeli źle sobie rozmieszacie, dodacie za mało odżywki, to wyjdzie Wam po prostu kolor dużo mocniejszy i będzie Wam się dużo dłużej wypłukiwał. Tak więc jeżeli właśnie boicie się tego, jaki Wam kolor wyjdzie i nie wiecie, jak to rozmieszać, no to lepiej faktycznie sięgnąć po taką farbę, jeżeli chcecie sobie zafarbować tylko na raz. Ale jeżeli chcecie, że tak powiem, odświeżać później ten kolor i żeby to faktycznie było bardziej ekonomiczne, to moim zdaniem lepiej sięgnąć po te farby Live. Tak wyglądają włosy po dwóch myciach. Jak widzicie, kolor jeszcze jest, utrzymuje się, ale już faktycznie zrobił się taki jasny i pastelowy. Tak więc jeszcze trzecie mycie, zobaczymy, czy faktycznie zejdzie to w całości, czy jeszcze coś zostanie. Wracam do Was z podsumowaniem po trzech myciach i jak widzicie tutaj z tej strony już prawie nic nie zostało, tylko taka bardzo delikatna poświata, więc myślę, że po kolejnym myciu już dosłownie nic nie będzie, ale tutaj z tej strony jeszcze gdzieniegdzie kolor widać i tutaj myślę, że jeszcze dwóch myć będę potrzebowała, żeby się całkowicie pozbyć właśnie tego koloru z włosów. Tak więc jeżeli chodzi o obietnicę producenta, że kolor schodzi po dwóch, trzech myciach, to nie. Od razu Wam mówię, zakładajcie sobie, że to będzie około pięciu, sześciu myć, żeby mieć pewność, że kolor się wypłucze, ale wypłucze się na pewno. I tutaj już teraz mogę Wam powiedzieć na sto procent, że kolor wymywa się do zera i na pewno wszystko uda się Wam wypłukać. Dodam jeszcze, że ja używałam szamponu przeciwłupieżowego, a takie szampony szybciej wypłukują kolor z włosów. Jeżeli byście używali jakiegoś delikatnego, naturalnego szamponu, to prawdopodobnie kolor utrzymałby się jeszcze dłużej, tak więc musicie sobie po prostu wziąć to pod uwagę i jeżeli planujecie sobie właśnie, że kolor musi Wam się do jakiegoś tam okresu zmyć, no to tak jak mówię, załóżcie sobie, że będzie to te pięć sześć myć co najmniej, żeby po prostu mieć pewność, że już nic nie zostanie z tego koloru. No i to już wszystko, co chciałam Wam dziś powiedzieć. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała, że filmik Was zainteresuje i piszcie, czy chcecie jeszcze więcej tego typu testów właśnie różnych farb do włosów. I to już wszystko, tak więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!